Możesz mieć rację albo relację. To nie moje słowa, ale są bardzo piękne. Kurczę, szkoda życia na, na te kłótnie. Rozumiecie, że to po prostu taka lipa, jak się obserwuje ludzi, którzy prowadzą wojnę ze sobą w małżeństwie. Dniami, nocami, latami. Kiedy dzieci kłócą się z rodzicami, rodzice z dziećmi i te dzieci się obrażają latami, nie rozmawiają z rodzicami. Ktoś obrażony na rodziców nie dzwoni do nich i ci starzy ludzie niedługo poumierają i później będzie za późno, żeby po prostu kilka słów zamienić. To marnowanie życia. Życie tak szybko przemija. Jest tyle, wiecie, rzeczy, które nas obciążają w tym świecie i zabierają samopoczucie, problemów i tak dalej. I jeszcze samemu pozbawiać się jakiejś satysfakcji z życia poprzez kłótnie, poprzez to, czyja będzie racja w tych sporach. I to jest bardzo mądre. Albo masz rację, albo masz relację. Chcesz mieć rację, czyli chcesz wygrać w tych rozmowach, chcesz udowodnić, że twoja racja jest bardziej racjonalna niż twojego partnera w małżeństwie, to stracisz relację, to będą kłótnie. I ktoś powie, a jak tam wyjaśnić, jak ustalić, jak rozmawiać, jak coś wyjaśnić, po co to wszystko? Wiecie, te kłótnie są o bzdury, naprawdę o bzdury. Bo kiedy jest poważny problem do, do podjęcia decyzji, jakaś sytuacja, to żona i mąż siadają i bardzo szybko podejmują decyzję. Kiedy trzeba, i takie sytuacje są bardzo rzadko, że my musimy coś ustalić, coś zrobić, ale cała atmosfera, ludzie się od siebie oddalają poprzez lata tych kłótni i później już nie potrafią ze sobą rozmawiać, bo to już jest naprawdę wojna na noże prawie, nie? Ludzie się biją tam. Ale zaczyna się od tego, kto tam ma rację, kto jest mądrzejszy, kto komu co ma wyjaśnić, czyje będzie ostatnie słowo. I to straszna lipa, bo ludzie ze sobą tygodniami nie rozmawiają, bo ludzie ze sobą się obrażają, wyzywają, poniżają. Zwróćcie uwagę na początki kłótni. Zawsze to jest tak, jakby skąd wiadomo, że ta rozmowa przeradza się w kłótnię. Dla mnie najfajniejszym jest sygnałem po prostu samopoczucie. Jeśli tam jest niepokój, to tam nie ma, to już jest spór, to zaczyna się kłótnia. Jak jest wewnętrzny lęk, niepokój, rozdrażnienie, to nie ma co tego kontynuować. Rozmawiajmy tylko w dobrej atmosferze, bo to już jest mm, przepychanie się, czyja będzie racja i to my i zaczynamy czuć niepokój. Kiedy ktoś mnie przerywa, ktoś zignorował i ja muszę, ja jedno, on drugie i zaczynamy tracić spokój. Po co w takich rozmowach w ogóle uczestniczyć? Nie można. Rozumiecie, że nie ma w życiu tak, że jednocześnie światło i ciemność. To tak się nie dzieje. Jak jest ciemno, włącza światło, ciemność znika. Chcecie mieć radosne, szczęśliwe życie? To kłótnia i przy kłótniach to jest niemożliwe.
Spokój znika w moment kłótni. Masz radość, chcesz odpocząć, się zrelaksować w domu, chcesz być szczęśliwym człowiekiem. Każda kłótnia, po prostu pff, radość znika. To takie, wiecie, <laughs> po prostu, no nie może być jedno i drugie jednocześnie. Nie można e, czuć spokoju i się kłócić i wyjaśniać tą swoją rację, bo to jest, to się nie, jedno z drugim nie łączy. Radość i szczęście, spokój i kłótnia nie ma nic ze sobą wspólnego. Jest albo jedno, albo drugie. I naprawdę szkoda energii i szkoda czasu, tych naszych relacji, prostych rozmów przyjacielskich, tam wiecie, e, wszystko to szkoda niszczyć poprzez jakieś te kłótnie, bo czas bardzo szybko leci. Stracimy przyjaciół, stracimy kontakty z rodziną, z żoną na lata później, jakieś obrażenia. Czy nie prościej jest ustąpić? Niech będzie twoja racja, powiedzieć. A zróbmy tak, jak chcesz, albo wysłuchać. Jak tylko wysłuchamy, ten ktoś nas wysłuchaj. Jak ja powiem, że dobrze, niech będzie tak, jak ty chcesz, zróbmy tak, to ten ktoś powie, a jak ty myślałeś, żeby zrobić? Bo taka jest wymiana. Jak tylko się upieramy i drążymy, kto jest mądrzejszy, czy ja tam jest racja, kto jest ważniejszy, że ja muszę być usłyszany, że to musi być taki ja, bo, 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 bo mój punkt widzenia jest lepszy. To jest wojna. Jak tylko ja zacznę ustępować miejsca, mąż żonie powie, że zróbmy tak, jak chcesz, to ona zacznie go słuchać. Tak na siebie działamy. To nie jest aż takie trudne. Tylko trzeba mieć ten cel. No po prostu cieszyć się życiem, spokojnym, szczęśliwym życiem, atmosferą. Ta racja, no ja nie wiem, skąd to się bierze. To może jakieś kompleksy z dzieciństwa, że może nam mówili, że jestem głupi, że jak moje ostatnie słowo nie będzie, a komuś przytaknę, że niech będzie po twojemu, to może to jakoś takie, wiecie, niedowartościowanie sprawia, że ja muszę walczyć o swoje zdanie, że musi być ostatnie, bo nie chcę się okazać głupi. Może stąd to wynika. Tak czy inaczej, dla tego spokoju, wiecie, warto <laughs> ustąpić, nie mieć racji, ale mieć relację.